Odejście Joanny Kołaczkowskiej wstrząsnęło Polską jak grzmot z jasnego nieba. Ta charyzmatyczna artystka kabaretowa na stałe wpisała się w polski krajobraz kulturalny, wzbudzając żywe emocje wśród wielu. Jej śmierć to nie tylko ogromna strata dla przyjaciół i rodziny, ale także dla tych, którzy podziwiali jej talent na scenie. Wśród sieciowego szumu głos zabrała między innymi Aleksandra Kwaśniewska, która postanowiła uczcić pamięć artystki przejmującym postem w mediach społecznościowych. Odmawiam mówienia o tobie w czasie przeszłym, tak zaczynała swoje osobiste wyznanie, w którym podkreśliła, jak ogromny wpływ miała Joanna na świat kabaretu i na jej życie prywatne. Na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku kabaret Hrabia poinformował o poważnym stanie zdrowia Joanny, która zmagała się z nowotworem. Od tego momentu zniknęła z publicznego życia, a jej najbliżsi przyjaciele informowali o jej sytuacji, zaznaczając, że jej stan jest krytyczny. Wieczorem z szesnastego na siedemnastego lipca na Facebooku grupy kabaretowej pojawił się smutny wpis, który ogłosił odejście Joanny Kołaczkowskiej. To wydarzenie wstrząsnęło nie tylko środowiskiem artystycznym, ale także rzeszą jej fanów, dla których była nie tylko gwiazdą, ale inspiracją. Zaraz po ogłoszeniu wiadomości wielu artystów, w tym Szymon Majewski i Artur Andrus, postanowiło oddać hołd Joannie, wspominając chwile spędzone z nią w kabarecie Hrabia. Aleksandra Kwaśniewska, bliska przyjaciółka artystki, również podzieliła się ciepłymi wspomnieniami. Jej dedykacje na Instagramie zawierały nagranie, na którym Joanna występuje obok męża Aleksandry, Kubusia Badacha, w radosnym momencie, co dodatkowo wzruszyło wielu fanów. Pożegnania na Instagramie pojawiły się niemal we wszystkich zakątkach serwisów społecznościowych. Emocje, jakie wzbudzała Joanna Kołaczkowska, były widoczne w każdym słowie, każdym wspomnieniu. Biła od ciebie niespotykana energia, pisała Aleksandra, podkreślając, jak wielką wartość wnosiła do życia innych ludzi. Oprócz prywatnych postów, były też wzruszające komentarze, które dotyczyły jej artystycznej kariery. Córka byłego prezydenta, występując publicznie z kondolencjami, zauważyła, że w życie Joanny nie powinna wkraczać żadna złość ani gorycz. Zakończenie jej wpisu było emocjonalne i głębokie, będę za nią tęsknić. Ostatnie dni były dla całego środowiska kabaretowego czasem refleksji i smutku, ale również momentem na wspomnienie radości, jaką Joanna Kołaczkowska wniosła do życia tylu ludzi. Trudno sobie wyobrazić polski kabaret bez tego niezwykłego talentu, który na zawsze pozostanie w pamięci i sercach tych, którzy mieli przyjemność ją poznać.